Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem przezajebisty Massey Ferguson sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt. Ciągnik z dwa tysiące dwunastego roku w świetnym, prześwietnym stanie, tylko z przebiegiem pięć tysięcy dwieście kilka godzin pracy. Jak maszyna wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Ciągnik wyposażony jest między innymi w amortyzowaną przednią oś, przedni tuz, amortyzowaną pneumatycznie kabinę, kabina oczywiście z klimatyzacją. Naprawdę prześwietny ciągnik w oryginale. Silnik nierozgrzebywany, prześwietny. Filtr oleju wymieniony przy pięć tysięcy sto pięć godzin pracy. Oczywiście amortyzowana przednia oś. Opony Micheliny przód i tył pięćdziesiąt procent. Żadna śrubka tutaj, jak widzicie, nie jest rozkręcana, ruszana, grzebana. Komin niemalowany. Ani felgi, ani schodki. Komplet zaczepów transportowych. Wszystko jest. Maszyna chodzi świetnie, prześwietnie. Podłoga niezmerdana. Pedały niepowycierane. Wszystkie oryginalne fotele, siedzenia. Ładna, czysta, piękna podsufitka. W kabince cieplutko. Ogrzewanie sobie działa fajnie. Dokładny przebieg tej maszyny pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem godzin pracy. Ponad tysiąc sto godzin temu wymieniony olej silnikowy, jak pokazywałem na filtrze.
Trzy rozdzielacze mechaniczne, włącznik blokady napędu, ośki, E H R, włącznik wałka, gaz ręczny, kontroler i skrzynia Dyna sześć oczywiście. Próbujemy ciągnikiem kawałek się przejechać. Obrócimy. Będziemy jechać już w kierunku firmy. Mamy załączony napęd w automacie. Po przekroczeniu piętnastu na godzinę będzie nam się automatycznie rozłączał. Skrzynia chodzi bardzo dobrze. Płynnie przerzuca biegi. Płynnie zmienia zakres. Jedziemy sobie wolno, zaraz wyminiemy się z samochodem i będziemy mogli pojechać trochę szybciej. Silnik chodzi bardzo ładnie. Cały traktor chodzi bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Tutaj zawodu nie ma. Brać się i śmiać się. Oczywiście tutaj skrzynia jest czterdzieści na godzinę. Można osiągnąć oczywiście wyższą prędkość. Jadą czterdzieści na godzinę. Mamy tutaj zakres obrotów silnika tysiąc pięćset, tysiąc sześćset, siedemset. Możemy trochę pocisnąć, będziemy jechać z maksymalną prędkością czterdzieści cztery na godzinę. Potem trochę sfolguję, ponieważ jestem na ujeżdżonej śniegiem drodze, ale równej. Jak wjedziemy w boczną do naszej firmy, to niestety będą wyjeżdżone doły w śniegu. Będę musiał już jechać wolniej, żeby nie wylecieć z kabiny.
Ciągnik zapitala, tylko gwizd. W ciągniku fajnie, przyjemnie, ciepło. Jak to w niestarganym, niezmęczonym, niesfatygowanym, niezużytym, bardzo dobrze działającym sprzęcie. Aby tylko starczyło mi czasu w nagraniu do dojechania do firmy. Wybrałem się tutaj z pięć kilometrów i mówię, zrobię filmik w drodze, bo na naszej bocznej doły, że hej. Mieliśmy letnią porą taki podobny przezajebisty ciągnik sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć. Kto przegapił wtedy, nie kupił, teraz ma okazję. Model do góry. Odejmuję połówki. Odejmów, połówki schodzą świetnie. Tu nasza boczna. Daję połówki. Już jesteśmy na ostatnim biegu. Ostatni bieg jest biegiem ekonomicznym. Ciągnik rzuca nam obroty. Ośka działa oczywiście tutaj w złudzeniu optycznym nagrania. Może wydawać się, że kontrolka miga któraś, ale to nie miga, to jest złudzenie optyczne. Kto nie wierzy, zapraszam na miejsce. Zresztą i tak trzeba maszynę obejrzeć. Pocieszyć się trochę, że można wyczaić taki fajny ciągnik. No tutaj to już doły.
Ja tego nie odczuwam, ale maszyna to odczuwa. Zdejmuję połóweczki. Połówki schodzą bardzo ładnie, płynnie. Nasi jeżdżą. Nie dymi, nie kopci, nie mylić z tamtym unoszącym się dymem z naszego pieca na węgiel. Maszyna chodzi luks. Zapraszam do oględzin w tygodniu do godziny siedemnastej, w sobotę od dziesiątej do czternastej. Zapraszam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.